Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Czas na rozmowę pod krawatem. Magdalena Stankiewicz, dzień dobry. A Państwa i moim gościem o, o tym wspaniałym, można by powiedzieć, poranku jest szczecińska radna Prawa i Sprawiedliwości Agnieszka Kurzawa. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry pani redaktor, witam wszystkich radiosłuchaczy.
No, wspaniały poranek, może nie dla wszystkich. No, kierowcy jak zwykle się skarżą, trochę chłodno na zewnątrz. Natomiast u was dzisiaj będzie bardzo gorąco, bo sesja bardzo ważna. Ostatnia w tym roku sesja i to sesja budżetowa.
Jak to się mówi, ta sesja budżetowa jest jedną z najważniejszych sesji, zaraz po absolutoryjnej sesji. Jest to decydująca sesja pokazująca, jak prezydent gospodaruje budżetem miasta, jaki ma plan na miasto. I tutaj radni naszego klubu Prawa i Sprawiedliwości mają dużo wątpliwości co do tego budżetu. Również odpieramy te różne argumenty pana prezydenta, który próbuje odpowiedzialność za trudny budżet tutaj zepchnąć tą odpowiedzialność na rząd Prawa i Sprawiedliwości. To jest nieprawda, bo tutaj często padają jakieś tezy, że miasto ma mniej dochodów z podatku P I T czy C I T, a jak wiemy, no, rząd tutaj wspiera samorządy jak nigdy do tej pory. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i dwa tysiące dwudziestym drugim roku tego wsparcia rządowego było blisko trzysta milionów złotych. Również na wydatki bieżące, czyli można z tych pieniędzy dokładać czy to do komunikacji miejskiej, czy też innych bieżących zadań miasta, jak też na inwestycje. No te inwestycje na przykład jak przebudowa S D S-u, no tutaj to wsparcie jest w blisko osiemdziesięciu procentach pokrywane przez rząd.
Rząd.
Także no jest dużo inwestycji, które są wspierane przez rząd i też niektórzy mówią, nawet radni z Platformy Obywatelskiej, że to jest centralizacja samorządów i tak dalej. Natomiast no, tutaj pan premier Morawiecki nie przyjeżdża i nie mówi, jakie zadania mają być dofinansowane, tylko są to wnioski prezydenta miasta. Mamy takie wrażenie, że pan prezydent robi sobie taki budżet urojonych dochodów, bo no niestety można sobie założyć, że chcę zarabiać w następnym roku sto tysięcy więcej, a jak nie zarobię tych stu tysięcy więcej, no to wtedy będę miała pretensje, że nie zarobiłam i że ktoś mi obciął te pieniądze. No nie można w taki sposób podchodzić do tego, bo można sobie założyć w budżecie różne kolosalne sumy, dochody z podatków P I T u, C I T u, no ale też pamiętajmy, że no nie mamy co roku czasów prosperity. Każdy rok jest inny i wiemy, że też byliśmy po pandemii koronawirusa, teraz wojna na Ukrainie i te wszystkie czynniki wpływają też na trudniejszą sytuację, czy też kryzys energetyczny w Europie. Także mamy kilka czynników, które są ogólnoeuropejskie.
I no, musimy też dostosowywać swoje oczekiwania co do budżetu według tego, jaka jest sytuacja na świecie. No, każdy rok nie będzie proporcjonalnie wzrastał tak dochód jak w najlepszych latach, jak w osiemnastym roku, dziewiętnastym roku. No, musimy mieć tego świadomość i pan prezydent jako, no, mam nadzieję, że jakiś racjonalny polityk powinien jednak tutaj bardziej rozsądnie przeprowadzać na przykład inwestycje, bo te inwestycje często są pod kurek.
Mówi pani o racjonalnych inwestycjach. Prezydent też przedstawia mniej więcej listę i mówi o tym, że to jest budżet no, historycznie trudny, tak, w, w tych trudnych też czasach. Przedstawia listę cięć, no, takie od tych małych, można powiedzieć, które teraz de facto się dzieją, czyli wyłączenie iluminacji miejskich obiektów przy pomniku Czynu Polaków, trasie zamkowej, Bramie Królewskiej, ograniczenie temperatury w magistracie do dziewiętnastu stopni. No tego akurat państwu urzędnikom nie zazdroszczę, bo to jest naprawdę zimno, będzie jeszcze chłodniej.
Niestety, z tego co wiem, to jest dużo chłodniej w urzędzie, także no, współczuję urzędnikom, bo nawet na sesji odczuwaliśmy tą niską temperaturę.
Ale gdybyście tak codziennie mieli siedzieć osiem godzin, to by było chyba jeszcze gorzej, urzędnicy tyle pracują. Także pozdrawiamy Państwa gorąco, bo, bo, bo to jest rzeczywiście no, trudne. osiem godzin skupiać się w dziewiętnastu stopniach, no może być to trudne. Nie będzie imprezy sylwestrowej, iluminacji świątecznych na ulicach miasta. To są takie małe kroki. Są też ograniczenia i rezygnacja z wielu innych zadań, z przebudów, czy alejek spacerowych w Parku Kasprowicza, ulic wielu. Tak, no to się dzieje na stronie magistratu, można, można to zobaczyć. Czy to są dobre miejsca, waszym zdaniem, gdzie prezydent szuka oszczędności? Czy powinien szukać gdzie indziej?
Moim zdaniem są to prowizoryczne oszczędności niestety, tak samo jak było z wyłączaniem fontan chociażby w okresie letnim. No, z tego wpływów do budżetu czy tych oszczędności nie było za wiele, a są miejsca, w których można oszczędzić. Na pewno nie można na komunikacji miejskiej, bo tutaj w budżecie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok również widzimy cięcia, jeśli chodzi o komunikację i transport. No a powinien on być jednak bardziej dofinansowany nawet, bo, bo już teraz jest problem z niewyjazdami autobusów czy tramwajów. Natomiast jeśli chodzi o te no, oszczędności, no to tutaj powinniśmy szukać w innych obszarach. Na przykład
No i ja tutaj, tutaj na chwileczkę, na chwileczkę wejdę z głosem, dlatego że jeszcze przed sesją, tak naprawdę za chwilę, możemy powiedzieć, chcecie przedstawić dekalog oszczędności prezydenta Piotra Krzystka. I macie tam w tym dekalogu dziesięć punktów.
Dokładnie. Są to propozycje w najbliższym otoczeniu pana prezydenta, czyli na przykład zmniejszenie liczby zastępców o jednego z czterech do trzech, tak jest.
Z czterech do trzech, to jest po pierwsze.
Można na przykład też...
To ja po kolei y, będę czytać. Po drugie, zastępcy prezydenta do końca kadencji nie będą otrzymywali nagród oraz korzystali z kart służbowych. To jest tak.
Tak, to już z tego zrobi nam się kilkadziesiąt tysięcy, jak nie więcej, jeśli chodzi o...
A zawsze te nagrody otrzymują?
No co roku te nagrody są przyznawane. My często też pytamy w interpelacjach, zapytaniach, jakie wysokie są. No to wiemy, że to jest no, spore kwoty i sumując to będzie na pewno około stu tysięcy złotych, jak nie więcej teraz. Tak samo z premiami na przykład dla prezesów czy członków zarządów miejskich spółek. Również tutaj wnioskujemy o to, aby nie było tych nagród, czy też na przykład zrezygnowanie z prywatnego ochroniarza pana prezydenta. Koszt tego rocznie wynosi chyba już powyżej stu tysięcy złotych. Dlatego no, ograniczanie na przykład oświetlenia ulicznego, czy między wyborem zrezygnowania chociażby z doradców, z doradców prezydenta, którzy też otrzymują pensję, no to myślę, że dla mieszkańców jest ważniejsze, aby było to oświetlenie na ulicach.
A, a właśnie, a, a poczekajmy jeszcze z tymi doradcami. To jest po czwarte. Zrezygnowanie z doradców pobierających wynagrodzenie i pełnienie tych funkcji społecznie. E, czyli pełnią funkcję społecznie, ale pobierają wynagrodzenie, bo, bo nie rozumiem.
Chcemy, aby doradcy, którzy teraz pobierają wynagrodzenie, no kilku jest na przykład od polityki senioralnej, jest tutaj doradca i myślę, że tutaj czas, aby skończyć z tymi doradcami, którzy pobierają wynagrodzenie, a zmienić tutaj tą formułę na wyłącznie społecznych.
A wielu tych doradców? Od czego na przykład taki doradca?
Skoro mamy kryzysową sytuację finansową w mieście, jak twierdzi pan prezydent, skoro mamy zadłużenie na dwa i pół miliarda złotych w Szczecinie, no to czas, żeby też te oszczędności tutaj poczynić wokół siebie i z tych doradców zrezygnować. Jeśli chcą, jeśli jest potrzeba tych doradców, no to mogą oni pełnić funkcję społeczną. A jeśli nie, no to mamy też spore grono urzędników, specjalistów w urzędzie, którzy na pewno sobie z tymi problemami świetnie poradzą. Do tego nie mam wątpliwości i z tych doradców można spokojnie zrezygnować.
Jest po szóste. Do końca kadencji nie będą kupowane nowe samochody służbowe dla Urzędu Miasta Szczecin i spółek miejskich.
Tak, chcielibyśmy, aby tutaj ta polityka gospodarowania finansami miasta też przełożyła się właśnie na takie wydatki jak zrezygnowanie.
A często są zmieniana jest flota? Nie wiem, dużo jest tych samochodów. Ja nie pytam dokładnie o liczby, bo... bo, bo, bo...
Tych liczb nie znam, szczerze mówiąc, ale chcielibyśmy po prostu tutaj takiego zabezpieczenia, że takie wydatki niepotrzebne nie będą poczynione, no bo myślę, że spokojnie te samochody, które są w tej chwili używane przez Urząd Miasta no, są w stanie takim, które pozwalają na spokojnie, spokojne jeżdżenie po ulicach naszego miasta.
Mhm.
A jeśli nie, no to pan prezydent często mówi, żeby przesiadać się na rower, czy też inne środki.
A rower jest zimą.
Tak, także myślę, że spokojnie tutaj pan prezydent będzie mógł skorzystać z innych środków transportu, jeśli samochód będzie miał jakąś awarię.
Mamy po siódme, o tym już pani mówiła, koniec z prywatnym ochroniarzem dla prezydenta. Jaka była, jaka była geneza i potrzeba tego ochroniarza?
Geneza jest taka, że po sytuacji z WOŚP-u, kiedy z prezydentem Adamowiczem pan prezydent również podjął takie kroki, żeby mieć tą ochronę prywatną, natomiast no, trzeba też mieć do tego uzasadnienie, czy były jakieś sytuacje, które no, zagrażały zdrowiu, życiu pana prezydenta.
Z prezydentem Adamowiczem.
No nie widać, żeby coś się tam działo też na radach, na sesjach Rady Miasta jest Straż Miejska, także no, myślę, że ten ochroniarz prywatny pana prezydenta jest tu zbędny, ponieważ spokojnie no, mamy tam um, ochronę w postaci strażników miejskich, którzy myślę, że spokojnie tutaj um, ochronią pana prezydenta, jeśli jakieś zagrożenie by powstało.
A, a ten ochroniarz, on jest cały czas z panem prezydentem? Też wychodzi z nim z urzędu, czy
Z tego co wiem, to również na jakichś imprezach, uroczystościach pojawia się ten ochroniarz, natomiast no, my widzimy go najczęściej na sesjach Rady Miasta.
też strzeże prezydenta podczas sesji?
Tak, no przed radnymi może opozycji, ale my jesteśmy naprawdę niegroźni, jeśli pod tym kątem patrząc, jeśli chodzi o merytoryczne przesłanki, to owszem, ale myślę, że to nie od tego jest ten ochroniarz.
Po ósme, <laughs> akurat to, co pani powiedziała o, o ochroną w trakcie sesji przed wami. Tak, tak, takie się wydało trochę, no dobrze. Po ósme, zmniejszeniu ulegną zarządy spółek i rady nadzorcze spółek miejskich.
No tak, tych spółek miejskich, gdzie udział miasto ma w stu procentach albo większościowy udział jest kilkanaście, a ponad dwadzieścia, jeśli chodzi o um, udział tam mniejszościowy, jeśli chodzi o gminę miasto Szczecin. Dlatego można tutaj pokusić się o to, aby zmniejszyć tutaj zarządy tych spółek i ograniczyć właśnie koszty z ich utrzymaniem.
No i mamy tu jeszcze po dziewiąte zatrudnienie w Urzędzie Miasta pozostanie na niezmienionym poziomie z rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim i spółki miejskie ograniczą do minimum wydatki reprezentacyjne, to jest ten dziesiąty punkt.
Tak, to chodzi też o to, żeby struktura Urzędu Miasta nie rozrastała się, aby ta administracja pozostała na takim poziomie jak obecnie, żeby miejsca pracy były tylko odtwarzane, a nie na przykład kolejne nowe miejsca tworzone. Także tutaj jest w tym kontekście ten punkt naszych oszczędności.
No dobrze, jaką rzeczywiście <clears throat> ta konferencja, ten dekalog, o którym teraz rozmawiałyśmy, będzie jeszcze przed sesją przez was, przez Klub Prawa i Sprawiedliwości przedstawiony. Natomiast co wy, jako mniejszość tak naprawdę w Radzie Miasta możecie zrobić, bo słyszę, że będziecie głosować przeciwko temu budżetowi.
No, będziemy głosować przeciwko, to nie jest zaskoczenie. Wiemy również, że prawdopodobnie Koalicja Obywatelska zagłosuje za, co nas też trochę dziwi, bo te pomysły na przykład z przebudową Placu Orła Białego również jest odsunięta, jeśli chodzi o budżet, a był to
No tak, od lat się o tym mówiło, czekało, wszyscy bardzo chcieli i nie ma pieniędzy na przebudowę Placu Orła Białego.
A przypomnę, że to był taki flagowy polityczny projekt Koalicji Obywatelskiej i prezydent z tego rezygnuje, ale mimo to tutaj tak, nie są to duże pieniądze, patrząc na to, ile koncepcji już rewitalizacji było tam tworzonych, które również kosztowały, prototypowanie kosztowało ponad chyba dwieście tysięcy, także tutaj te koszty były poczyniane z roku na rok i teraz siedem milionów staje się problemem dla Urzędu Miasta.
siedem milionów miałoby to kosztować. Mhm.
Natomiast no, przypomnę, że na przykład Szczecińska Agencja Artystyczna ma ponad dziewięć milionów, dziewięć milionów dwieście tysięcy <clears throat> wydatków jest z Urzędu Miasta na Szczecińską Agencję. A czym się ona zajmuje? No, promocją głównie prezydenta bo i tworzeniem jakichś imprez, czyli no, nie jest to taki niezbędny i konieczny wydatek, który trzeba poczyniać, a jest to dziewięć ponad milionów złotych.
A myśli pani, że radni Koalicji Obywatelskiej tak karnie będą głosować w, w przypadku, w którym gdzieś kolejny z ich projektów nie przechodzi, można by powiedzieć? No obiecali ten Plac Orła Białego.
Obiecali, no ale z obietnicami Koalicji Obywatelskiej wiemy, jak jest i myślę, że tutaj pomimo tego, że coś im tam nie odpowiada, nie są realizowane ich flagowe projekty, zagłosują za, no bo są tutaj uwiązani, tak, no są uwiązani też z panem prezydentem, bo są taką koalicją anty, antyrządową i tylko to ich właściwie trzyma w tej koalicji w naszym mieście.
I powiedzą, że to przez PiS.
No i niestety myślę, że tutaj poprą ze szkodą dla mieszkańców, bo też analizując budżet miasta pod kątem wpływów z biletów transportu miejskiego, porównując dwudziesty drugi rok a dwudziesty trzeci, mamy wzrost o około szesnastu milionów złotych, jeśli chodzi o wpływy z biletów z komunikacji miejskiej, więc można się spodziewać, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będą podwyżki za bilety, bo nie sądzę, że liczba akurat biletów, sprzedaży biletów miałaby się zwiększyć, tylko chodzi tutaj o to, że zostanie zwiększona cena za bilety jednorazowe, być może miesięczne. Jest to różnica około dwadzieścia procent, powyżej dwudziestu procent, jeśli chodzi o budżet dwudziesty drugi rok do dwudziestego trzeciego.
No jak słyszymy o podwyżkach w mieście, wywóz śmieci kolejne, czy podwyżki, nie wiem, jakiekolwiek podatki, podwyżki za strefę i teraz pani mówi, że być może kolejna podwyżka, to i tak zawsze słychać taką narrację, że to przez PiS, no bo to jest wina, wina PiSu wszystko przecież.
No, a przypomnę, że wzrost, nawet jeśli patrząc na P I T i C I T, bardzo znacznie wzrósł, bo jest to około trzydzieści siedem procent, jeśli chodzi o porównanie tych lat zarządów Prawa i Sprawiedliwości, a jeśli patrząc jeszcze, dodając tę sumę sześćdziesiąt sześć i pół miliona złotych z, z tytułu udziału we wpływach P I T, no to daje już nam ponad pięćdziesiąt procent, jeśli chodzi o wpływy z P I T, z P I T u i z C I T u. Także no są to takie tłumaczenia nie, nieuzasadnione i nie mają po prostu odzwierciedlenia w rzeczywistości.
No ale cały czas są takie tłumaczenia. To nie jest tak, że macie już dosyć, bo często kilka dni temu też była konferencja robiona przed siedzibą Platformy Obywatelskiej z tym, co rzeczywiście rząd Prawa i Sprawiedliwości zrobił. Po kolei były punkty, tak? Mówicie w różnych audycjach o inwestycjach, które się dzieją, no i tunel pod Świną, i Baltic Pipe, i L N G, rozbudowa dróg. Za chwilę pojedziemy do Gdańska e, drogą, tak? Połączenia. No dużo się dzieje inwestycyjnie, natomiast z drugiej strony jest tak narracja, że, że, że to nie PiS, a jak <laughs> jest wina, to PiSu.
Bardzo, tak. Bardzo dużo inwestycji, ale też bardzo dużo programów społecznych, bo tutaj nawet kiedy okazuje się, że mamy kryzys energetyczny w całej Europie, na całym świecie, no to Prawo i Sprawiedliwość zamraża ceny energii dla samorządów, dla mieszkańców, także no są tutaj działania wielotorowe i no, nas trochę tutaj to no, irytuje, że te programy są nie, niezauważane przez samorząd. Cały czas tylko jest ta narracja, że rząd obcina jakieś dochody z P I T u i z C I T u. Natomiast no, nie widzi pan prezydent, że u niego zarządzanie może kuleć. No niestety my tak to widzimy, że tutaj pan prezydent powinien wziąć się do pracy, do działań i, i naprawdę skupić się na tym, co najważniejsze, a nie politykowaniem ogólnopolskim z Szymonem Hołownią.
No jeszcze tylko dodam a propos tych programów społecznych, że ostatnio była mowa o tym, że premier Mateusz Morawiecki mówił o potrzebie wpisania trzynastej, czternastej emerytury już uregulowania ustawowo, tak żeby to się w przyszłości nie zmieniło. Bardzo dziękuję za rozmowę. Pod krawatem Agnieszka Kurzawa, szczecińska radna Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.